Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj przychodzę z zaproszeniem do wzięcia udziału w moim ulubionym, ukochanym i chyba najważniejszym warsztacie dotyczącym zarządzania i transformowania swoich emocji. Jeżeli oglądałeś, oglądałaś moje filmy na playliście Świadome Emocje, to mam nadzieję, że wiesz i też ze swojego doświadczenia masz takie przekonanie, że to emocje w życiu są najważniejsze. I nikt nas nie uczy w żadnej szkole, <laughs> w żadnym przedszkolu, nigdzie nie uczą nas, jak ogarniać, co robić z naszymi emocjami. No i przez to, że my nie mamy takiej umiejętności, no to czasami w życiu mamy pod górę. Dlaczego w takim skrócie warto nauczyć się zarządzać emocjami? Po pierwsze, jeżeli chcesz podejmować dobre decyzje, bo to przecież emocje Cię prowadzą ku różnym decyzjom. Jeżeli Ty nie masz kontaktu ze sobą, jeżeli na pytanie, co czujesz, odpowiadasz nie wiem, jeżeli wszystkie decyzje wyciągasz z głowy, a nie za bardzo masz kontakt z tym, co się dzieje z Tobą emocjonalnie, no to może być Ci trudno podejmować decyzje. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Emocje są albo taką rakietą, która może nas wystrzelić, albo będą kotwicą. I jest bardzo wiele osób, dla których emocje są rakietą, czyli pędzisz na oślep, podejmujesz bardzo szybko pod wpływem emocji decyzje, wpadasz w pewną nadczynność, a jak mamy nadmiarowe emocje, jak jest w nas za dużo tych energii emocji, to wtedy, jak ja to mówię, rozum odlatuje w kosmos. I wiecie, czym się kończy podejmowanie decyzji pod wpływem emocji, kiedy zabrakło tego czynnika logicznego. I to warto wiedzieć, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ten umysł odlatuje w kosmos, dlaczego trudno nam racjonalnie myśleć, kiedy jest w nas dużo emocji. I co się wtedy dzieje, i jakie są skutki naszych decyzji podjętych pod wpływem bardzo dużych emocji. Ale też w drugą stronę, kiedy Kiedy mamy takie emocje niskowibracyjne, jak wstyd, jak lęk, jak poczucie winy, to wtedy bardzo często my w ogóle nie ruszamy do przodu. Brakuje nam odwagi, żeby powiedzieć dość, zmieniam coś, zostawiam to, zabieram tamto, zmieniam swoje życie. Dlatego, że w tym momencie emocje są naszą kotwicą. I jeżeli ty nie potrafisz puścić tej kotwicy, czyli przetransformować tych emocji, które cię trzymają w miejscu, bo nikt cię tego nie nauczył, no to będziesz stał, stała w miejscu. Dlatego to jest tak ważne. To jest tak, dla mnie to jest najważniejsza umiejętność w życiu. Kolejna rzecz, jeżeli my nie potrafimy ogarnąć swoich emocji, to my nie będziemy mieć dobrych relacji. Przypomnij sobie sytuację, kiedy pod wpływem emocji, które cię rozsadzały od środka, które wręcz po prostu para uszami ci wychodziła, jak ty wtedy ludzi potraktowałeś, potraktowałaś, co do nich mówiłaś, mówiłeś, my się wylewamy na innych ludzi, my się na nich wypaszczamy, kiedy jesteśmy pod wpływem nadmiernych emocji, bo nie umiemy sobie z tym poradzić. I wtedy możemy ranić ludzi. A jak już nam opadnie ten poziom emocji, kiedy wraca logika, to patrzymy i mówimy: o Jezu, to ja to powiedziałam, powiedziałem, no ale co się powiedziało, to już się nie cofnie. A co ktoś inny od ciebie usłyszał, to już tego nie odsłyszy. <laughs> Więc można przepraszać, ale zranienie też bardzo często pozostaje. I też jest ta druga strona medalu, tak? Czyli kiedy my ściskamy sobie emocje, kiedy my je jakoś tak wytłumiliśmy, kiedy się boimy, wstydzimy, mamy też poczucie winy, to te emocje nie pozwalają nam wyjść do ludzi, budować relacji, opowiedzieć o sobie, stanąć za sobą, włączyć coś takiego jak asertywność. To nie jest tylko kwestia komunikatu. Jeżeli możemy mieć najpiękniejszy komunikat na świecie, najpiękniejsze słowa, ale jeżeli emocje nas trzymają i my się boimy powiedzieć albo wstydzimy powiedzieć, no to choćby słowa były najpiękniejsze, to i tak nic nie da, bo nie powiesz. Tak? Kolejna rzecz jest taka, ostatnio nagrałam film na temat wahadeł.
Każda nadmiarowość może być szkodliwa. Więc jeżeli my nie potrafimy zarządzać emocjami, jeżeli my nie mamy z nimi kontaktu, no to będziemy ulegać uzależnieniom, czyli wahadłom. Będziemy ulegać kiepskim nawykom, czyli wahadłom. I jeżeli ty nie chcesz, powiem to tak, stać się niewolnikiem, tylko chcesz być wolnym człowiekiem, to ta wolność prowadzi poprzez zarządzanie i transformację swoich emocji, żebyśmy nie ulegali wpływom niekoniecznie dla nas dobrym. To też jest kwestia Twoich emocji. Kolejna sprawa. Jeżeli Ty nie potrafisz zarządzać własnymi emocjami, jeżeli ich nie ogarniasz, jeżeli emocje Tobą rządzą w jakikolwiek sposób, to będziesz mieć trudność wystania przy ludziach, którzy czują duże emocje. Będzie Ci trudno, bo emocje się udzielają, energia się będzie przenosić z tego kogoś do Ciebie. Wtedy jest Ci bardzo łatwo wejść w jakieś kłótnie, w jakieś spory, albo będziesz się wycofywać, uciekać, bo będzie Ci trudno znieść emocje drugiej osoby. Jeżeli masz dzieci i nie potrafisz zarządzać swoimi emocjami, będzie Ci trudno znieść emocje swoich dzieci. Już nie mówiąc o tym, że nie pomożesz swoim dzieciom i nie nauczysz ich, jak radzić sobie z ich emocjami. Bo jeżeli boisz się swoich emocji, to boisz się emocji w ogóle. To się boisz emocji innych ludzi. I przypomnij sobie takie sytuacje, <laughs> kiedy po prostu się bałeś, że ktoś wybuchnie przy tobie. I wolałeś się schować, wolałaś się schować. Więc jak my potrafimy coś zrobić z naszymi emocjami, to potrafimy też wspierać innych. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli my chcemy, i mówię o tym w bardzo wielu filmach, z lekkością sięgać po cel, jeżeli my coś chcemy, takie modne słowo, manifestować coś w życiu, to kluczowa umiejętność jest zarządzania i transformacji swoich własnych emocji. Żebyśmy byli jak najczęściej, żebyśmy potrafili wzbudzić w sobie to uczucie spełnionego marzenia, osiągniętego celu. Przecież to jest kluczowe. Jeżeli my tego nie potrafimy, to będzie nam trudno manifestować. Kluczem do manifestacji jest czuć już to, co się będzie czuło, jak już to materialnie będzie. Więc zobaczcie, że emocje są wszystkim i praca z emocjami jest absolutnie najważniejsza. Więc jeżeli jesteś taką osobą, która czuje, że po pierwsze potrzebuje takiej umiejętności zarządzania swoimi emocjami i transformowania emocji niskowibracyjnych w wysokowibracyjne uczucia, to będzie na warsztacie, to zapraszam Cię. Jeżeli czujesz, że chcesz nauczyć się ogarniać swoje emocje, żeby pomagać na przykład swoim dzieciom, albo swoim bliskim, albo swoim współpracownikom w lepszym radzeniu sobie z ich emocjami, to też Cię na ten warsztat zapraszam. Jeżeli czujesz, że emocje są dla Ciebie kotwicą i nie możesz ruszyć z miejsca, bo się boisz, bo się wstydzisz, bo masz jakieś poczucie winy, bo masz jakieś poczucie żalu albo wstydu, to też zapraszam Cię na ten warsztat. Albo jeżeli masz taki nawyk działania nadmiarowo, czyli takiego pędu, to jest akurat mój nawyk, że jak mnie emocje poniesą, <laughs> to też pędzę, tak? Ale umiem się zatrzymać, umiem to przetransformować, umiem coś zrobić z tą nadmiarowością, dzięki czemu ja też nie eksploatuję nadmiernie swojego ciała. Łatwiej jest mi podejmować bardziej racjonalne decyzje, a nie tylko te pod wpływem emocji. Więc jeżeli Ty też jesteś taką osobą, że tak się lubisz zapędzić, to zapraszam Cię na ten warsztat. Jeżeli chcesz mieć lepsze relacje z innymi ludźmi, zapraszam na ten warsztat. Jeśli czujesz, że to emocje rządzą w tej relacji i to nie takie, o jakie Ci chodzi. No i jeżeli chcesz mieć tę umiejętność takiego właśnie manifestowania, osiągania celu z lekkością, to też jest Ci potrzebna umiejętność transformacji i zarządzania emocjami. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Co zrobimy? Co będzie na tym warsztacie? Przede wszystkim, słuchajcie, będziemy pracować, uwaga, znacie to? Będziemy pracować i pokażę Wam, jak pracować z poziomami świadomości Hawkinsa. To jest cudowne narzędzie. No, pokażę Wam, jakie cuda można zrobić, mając tylko taką prostą kartkę. To jest to. Pokażę Wam, Co się w ogóle robi z emocjami. Będziemy ćwiczyć kontakt ze sobą, będziemy ćwiczyć kontakt z emocją, będziemy się uczyć nazywać emocje, będziemy się uczyć wyciągać informacje z naszych emocji. Będziemy się uczyć transformować emocje w uczucia. To jest chyba najważniejsza umiejętność, jaką warto posiąść w życiu. Będziemy szukać naszego standardu stanów emocjonalnych. To tak brzmi tajemniczo, ale to jest bardzo proste. I będziemy ustalać nowy standard naszego stanu emocjonalnego i będziemy też uczyć się wyrażać emocje, rozmawiać o emocjach, tak żeby nam było lepiej w relacji. Także słuchajcie, to jest gruba rzecz. Ten warsztat będę prowadziła online, dlatego że to jest tak naprawdę praca w cichości własnego serca i w swoim własnym ciele. To jest praca ze sobą. Warsztat to będą ćwiczenia. To będą ćwiczenia, będzie trochę wyjaśnienia i od razu ćwiczymy, bo chodzi mi o to, żebyście to wszystko przepuścili przez siebie. I oczywiście my to na warsztacie wszystko zrobimy, ale później Ty potrzebujesz to ćwiczyć. Jak będziesz ćwiczyć, będą efekty. Ja jestem zawsze zachwycona efektami, jakie mają ludzie po tym warsztacie, bo pokazuję bardzo proste rzeczy, które bardzo dużo mogą zmienić w życiu i ludzie to po prostu czują na sobie. I ta taka transformacja odbywa się już na warsztacie. I my już na warsztacie zaczynamy zarządzać swoimi emocjami, a potem to tylko ćwiczysz, ćwiczysz, ćwiczysz i przypominasz sobie i wracasz i robisz z tego nawyk. Także słuchajcie, mocny warsztat, dużo narzędzi, dużo rzeczy z takiego absolutnie, myślę sobie, podstawowego poziomu, którego wręcz powinni uczyć w szkole. Wszystkie informacje na temat warsztatu są zawsze na końcu moich filmów, więc sprawdzaj daty tych warsztatów. Cały warsztat trwa 4 godziny. Spotykamy się online, warsztat jest zawsze nagrywany i później to nagranie otrzymujesz. Więc myślę, że tak wszystkich uczestników wyposażę, że będziecie zadowoleni z tego, co dostaniecie. Także sprawdzaj najnowsze terminy warsztatów, zapisy zawsze poprzez numer telefonu, SMS, WhatsApp albo na maila piszesz, wysyłam Ci numer konta, przelew, blik, jakkolwiek, no i bierzesz udział w warsztatach. Także, kochani, dziękuję. Mam nadzieję, że widzę się z Wami na warsztacie. Ogarnij swoje emocje, czyli jak zarządzać własnymi emocjami, żeby nam było po prostu w życiu lepiej. Ściskam, pozdrawiam, do zobaczenia.